Cześć, to znowu ja, SquareX, a to dwudziesty trzeci odcinek z serii SkyWars ze SquareXem. E, dzisiaj jestem sam, nie ma nikogo. Jest w sumie dość wczesna godzina i e, mikrofon jest jeszcze nadal stary. Przepraszam, że przez trzy dni nie było odcinków, ale po prostu byłem już e, tam u babci ciągle i na tym internecie już mi się nie chciało tam tych różnych rzeczy ogarniać, bo to po prostu nie miało sensu. No, tyle, czas, tyle czasu trzeba było czekać na wrzucenie chociaż jednego piętnastominutowego filmiku, że to po prostu masakra. No więc e, teraz w domu to mi się tutaj będzie wgrywało bardzo szybko i mam teraz, ta-, mam teraz też taką prośbę. Jeżeli ktoś by umiał, to bardzo bym prosił, chociaż pewnie za bardzo nie mam tylu, nie mam pewnie tylu widzów, żeby ktoś mi to zrobił, ale bardzo bym prosił, jeżeli ktoś by mógł, e, to o intro, no bo moje intro niestety jest już takie, jakie jest, wiele osób też je ma. To jest z poradnika na YouTubie zrobione, więc no, nie jest jakieś super autorskie. No ale, e, to tyle z e, takich informacji. No i dobra, ja robię cięcie i widzimy się już na arenie. Dobra, oczywiście ja jestem już po cięciu. <clears throat> Grałem teraz na arenie wiatrak. E, jak mi pójdzie? Nie wiem, ale mam nadzieję, że tutaj jakiegoś killa będę miał. E, ten typek mi wygląda tak troszkę. Typie! O nie, sam spadłem. Dobra, ale on jeszcze... O, on umarł. Dokładnie. No to to jest plus. Widzicie już pierwszy kill. Nie, tam ktoś leci. Ja widziałem rakietę. Mi się nie podoba. Bo ja nie mam w ogóle seta w ogóle. Po co ja właśnie powiedziałem. Yy, dobra, nieważne. Ale secik się znalazł. Yy, dobra, jakby mam jakieś fajne itemki już. Mógłbym pójść tutaj do tych typów, którzy mają najwyraźniej sojusz. I chyba jeszcze nie wiedzą, że to jest głupie, co oni robią. A ten ma ubijacza w ogóle, zmarnowali sobie życie, że tak powiem. No nie. E, dobra, prawie dedłem, ale to się zdarza. E, to z głupoty było w sumie, więc no, <laughs> takie życie. E, dobra, jestem tutaj, dam... Nie, to jest gorsze. Ta klata jest w takim razie lepsza. E, I dobra, tutaj możemy na luzie sobie zabić tego typa. E, proszę bardzo, kill. No i dobra, teraz idziemy tutaj. Ym, I co ty tutaj ode mnie chcesz, typie? Dobra, e, dead. Teraz tutaj bym wszedł do tego kolesia. A, no jest tak. Słuchaj, typie. Ja cię tutaj, no, proszę bardzo, zabiłem. I dobra, sześć killi, na razie dość dużo. Gdzie jest ostatni typek w ogóle? Bo tak na razie żadnych hitów od nich nie dostawałem. Gorzej może być, kiedy to by była taka bardziej poważna klepa. E, no niestety. Gościu, który jest ostatnią osobą na tej arenie, mi się gdzieś kryje.
Aha, dobra. Eee, ja jestem chyba ślepy. Nie zauważyłem go tutaj, ale dobra. Eee, umarł, on chyba tam nie był A F K. No i dobra, siedem killi. E, tak kończymy tą arenę. dwieście dwadzieścia expa, bardzo dobrze jak na pierwszą arenkę. Więc ja robię cięcie i widzimy się już na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już po cięciu. Em, no i dobra, myślę, że teraz tą arenkę uda mi się wygrać. Chociaż będzie ciężej, ponieważ wbił jeden taki, e, osobnik na tą arenę, e, zwany, znaczy nazywający się Zabójca Cienia. W ogóle co ja teraz zrobiłem? Dobra, nieważne. On pewnie już jest na środku, no tak jak nie, nie Zabójca Cienia, to wibrator, pomyliłem. Tak, e, no to dobra, ja sobie tutaj seta nie zmieniam, bo w sumie mam dobrego. E, tylko teraz jest taka sprawa, że troszkę mogę nie mieć szans z tym, e, typkiem. Znaczy, może nie, że nie mieć szans, ale będzie on troszkę przedłużał arenę, więc albo dednę, po prostu dam się zabić już tak łatwiej. E, dobra, nie, ty... Aha, dobra, no, uciekł mi. Ale to się da jeszcze załatwić. Ja go tak fajnie przyciągnę tutaj. Dobra, proszę bardzo. Zabiję go. A tak przy okazji tego też bym mógł zabić, bo, bo on tak wygląda nieśmiało. Dobra, no właśnie. Ym, wezmę jego to, bo to było lepsze. No i dobra, dwie ofiary, no jak na razie to całkiem dobrze. Bez używania żadnych gadżetów, więc no, jeszcze lepiej. Yy, widzę, że tam się tak mają konflikt taki trochę. Yy, o nie, on, ja wiem, co to będzie. Ja już wiem, co to będzie. Em, ja grałem z tym osobnikiem już kilka razy. Nie wiem, dlaczego mówię osobnikiem, w ogóle to tak głupio brzmi. E, dobra. Mam strzały jakieś? Nie mam strzał za dużo. A ona niestety, znaczy on, ona nie wiem, ale ma takiego dziwnego skina w sumie. Aha, łuk wieczności, serio. Dobra, nieważne, no to muszę to jakoś inaczej załatwić, bo w takim razie tego nigdy nie zrobię. E, no. Aha, aha. No nie, no błagam, serio. Kiedy już mi się prawie udało, to nagle ten mi wyjeżdża tutaj z takim czymś. Haha, i co? I co teraz? Ha, i co? Wygrałem. A jeszcze mu podobijam z tego łuku, bo coś tam miałem. A nie, e, nie o to chodziło.
No i teraz sobie pozestrzelałem kurczaki. No ale dobra. E, wygrałem drugą arenkę. W sumie nawet nie było tak trudno. E, no więc dobra. E, ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej arence. No dobra, jestem już na kolejnej arenie. E, I postaram się teraz znów wygrać, tak jak na dwóch ostatnich. E, może też mi się tak pofarci. Nie wiem, ale wiecie. Tutaj no itemki jakieś nawet git, co nie, tylko tego typa tutaj trzeba zabić, bo on jeszcze chyba nie skapnął się, że ja do niego idę. No właśnie. Mm, troszkę mi szkoda tego, bo... A ci o... Sztylet piromana to się bardziej przyda niż e, ta siekierka, bo ona nawet nie ma knoka. E, dobra. I teraz tak. E, oni... O nie, tutaj jest ktoś z rakietą, to ja nawet... Przecież zużył ją w sumie, więc... No. A tam jest jakiś blaze. A tego blaze'a mógłbym sobie pozabijać. Nie, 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 nie. Proszę, nie. Nie, nie rób tego. Nie, nie rób tego, proszę cię. Nie. A, i co? I umarłeś. Dobra. Mm, no, z tym setem mam troszkę kijową sprawę. Ale jakoś sobie poradzę. Mam taką nadzieję przynajmniej. E, dwa kile na razie, e, więc całkiem spoczko. I jak widzicie, mam teraz e, troszkę mało expa, no ale wiecie, są te skrzynki na hubie, po prostu ostatnio mm, przez to, że mam tego diamenta, co chwilę sobie je wydaję, no i, no i tak to wygląda. Yy, dobra, seta. Ja potrzebuję głównie seta, bo tam jakieś tam takie o, takie na przykład drewno to mnie nie obchodzi. O, set, set, set. Nie to chciałem założyć. Yy, dobra. Teraz pójdę tutaj, tutaj też nie ma za dobrego seta, ale mam łuk szacunku. Dobra, jakoś se poradzę, tylko... A strzały nawet mam, no to y, całkiem spoko. Y, itemki. I dobra, y, klatę. Ja potrzebuję tylko jedną klatę. Dlaczego nie chcą mi jej dać? To jest już tak troszkę denerwujące. Że jestem w której to już... No, nareszcie. Może nie jest za dobra, ale ważne, że coś, prawda? Czy to jest... E... O, trafiłem. Spadł, dobra. E, jeżeli nie ma rakiety, to go już zabiłem. I dobra, teraz do kolejnego typka. Przepraszam, że mówię tak dużo razy. I dobra, ale to tak. No. Dobra, ty też polecisz. No. Gdzie to jest ta ostatnia osoba? No i tego też mogę zestrzelić z łuku.
Nara. No i dobra, arena. Jezu, to powiedziałem. E, dobra, no to arenka wygrana. sto osiemdziesiąt dwa expa, też całkiem dużo. E, no i dobra, ja robię cięcie i widzimy się już na kolejnej arence. Dobra, jestem już po cięciu. Tutaj e, wziąłem sobie sojusz z zabójcą, nie wiem, czy on będzie go chciał ze mną, ale no wiecie, bo on dobrze gra i jednak na odcinku wolałbym tak szybko nie dednąć. O, o, nawet się zgodził, e, więc całkiem spoczko. Ja sobie tutaj wezmę tylko lepsze buty. Okej. Okay. I dobra, mam nadzieję, że nie zużyję dzisiaj dużo gadżetów, bo jak na razie wygrałem trzy areny bez zużywania nawet jednego gadżetu, więc no, nawet spoko. E, no a jak się zarabia, prawda? Teraz zwróciłem sobie jakby to, że wydałem tam. E, e, ja tutaj sobie tak zabuduję na wszelki wypadek. Ja wiem, że to jesteś pewnie ty, zabójca, e, ale no, e, ja się zawsze boję, że tam ktoś mnie zbije. E, dobra, tutaj mam tak, tak, tak. Nie, no mam ubijacza, no to pięknie. Okej, go tutaj dam. To tak, to tak. I myślę, że możemy iść już kogoś zabijać. Tylko gdzie tutaj? O, jakiś potencjalny kill. A dobra, e, kolejny kill będzie tutaj. Dobrze. E, no i teraz tego zabijemy też tak ładnie. Oby on nie knokał. Sorry, ja nie chcę sojuszu, typie. E, no, było nie brać tego sojuszu. Ja taki nie jestem. Znaczy, czasami pewnie bym brał sojusz, ale no raczej to ja sobie tak przeważnie radzę sam. Dobra, czy on zabił mi wszystkich? No tak. E, no to klepa, mój drogi kolego zabójco. E, no, troszkę to było takie niespodziewane, a jeżeli on nie ma rakiety, a chyba nie ma, to ja wygrałem. Tak? A nie, on flashem się tepnął. E, dobra. Narka. Takie życie, typie, no sorry. E, no więc dobra, arenka wygrana. Myślę, że jeszcze jedną zagramy sobie, więc robię cięcie i już widzimy się na ostatniej arence. Dobra, ja jestem już po cięciu na ostatniej arence i tym razem jest to western. E, czy itemki nam będą e, miłe? No, nawet spoko, tylko hełmik jest taki troszkę e, felerny, no ale to się da jeszcze z takim czymś wygrać. E, no, no proszę bardzo, no z taką klatą. Jeżeli teraz przegram, to będzie naprawdę słabe. E, tyle aren wygranych w odcinku to ja jeszcze chyba nie miałem. Znaczy, bo generalnie teraz, e, jak już mówiłem, mam lepszy internet, więc nie wiem, czy to od tego, e, ale wiecie, no jednak e, internet też robi swoje, bo zwykle miałem troszkę bardziej lagi tam u babci, a byłem tam na cały miesiąc, no więc no, dość długo.
Dobra, tutaj sobie dam tak, tak, tak yy, i idę ich pozabijać. Aha, dobra, nie, on chce sojusz, spoko. <clears throat> On jest spoko typem. Jakby co, to cię pozdrawiam, zabójca. Yy, sorry, że się wtedy zabiłem, no ale wiesz, musiałem wygrać tą arenę. I dobra, tutaj sobie typa zabijemy. Nie. A, bym jeszcze spadł. Dobra, i co? Padłeś. No dobra, padł. Tylko tutaj mi trochę zabójca cienia wyrzucił yy, truciznę na mnie. Troszkę mi się to nie spodobało. No ale trudno. Yy, I dobra, tutaj jest jakiś typek. A nie, to zabójca. Jaki on szybki jest. Jest tam nadal? Jest, no zabójca, weź mi go tak tutaj zostaw, jeżeli byś mógł. Ym. Dobra, narka. Też padasz. No i sorry zabójca, ale muszę chyba ci coś tutaj klepnąć, czy coś w tym stylu. Mam mógł wiecie. Oj. Dobra, nara. I ty zabójca już nie żyjesz. Narka. Sorry, że gram na knoka, ale... Wygrałem? Nie, no taka arena. No jak widzicie, trudno, nie wygrałem. Prawie. No jednak nie udało mi się go już tym razem sknokować. No ale myślę, że odcinek wyszedł całkiem fajnie. Więc jeżeli Ci się spodobało, to zostaw lajka, komentarz i jeżeli spodoba Ci się także mój kanał, to także subskrypcję. Ja byłem SquareX i narka.